Deep down the city, middle of the night.
Dlaczego off road? Dlatego, że no w sumie to przez tatę. Tata we mnie zaszczepił tą pasję i po prostu tak wyszło. Najpierw tańczyłam i śpiewałam, a teraz wylądowałam na torze. <laughs>
Deep down in the sleeping town, we're gonna tell in the night. We're gonna tell in the night. We're gonna tell in the night.
No ogólnie idzie mi całkiem dobrze. Znaczy głównie jestem tak mniej więcej w połowie stawki, ale bardzo mi się podoba. No ogólnie tutaj ten tor w Wierzchucinie to tak nie za bardzo mi siada i jeszcze motor odmówił mi posłuszeństwa, no ale chyba się zalał, <laughs> bo jechaliśmy w pełnym deszczu, więc chyba się zalał.
We're gonna tell in the night. We're gonna tell in the night. We're gonna tell in the night.